Dzień dobry. W piłce nożnej, jak w każdej innej dyscyplinie sportu, należy eliminować przypadkowość. Jeśli chce się osiągnąć sukces, przypadkowość należy wyeliminować całkowicie, bądź, jeśli to niemożliwe, zredukować ją do absolutnego minimum. Mówię o tym nieprzypadkowo, bo w PKBP Ekstraklasie przyjęło się, że od lat tutaj każdy może wygrać z każdym, nieprzewidywalność to jest jak gdyby taka cecha tej ligi. Natomiast jeśli, tak jak powiedziałem, chce się osiągnąć sukces, tę przypadkowość należy wyeliminować i taką jedną z drużyn, która tej przypadkowości z meczu na mecz się pozbywa, jest Lech Poznań. Natomiast jak wiemy, Lech już miał okazję niestety troszeczkę polec na tym poletku, z tego względu, że już na inauguracji rozgrywek zremisował z Radomiakiem dość przypadkowo, bo jak pamiętamy nawet zdobywał bramki, ale zostały one nieuznane. Dość oczywistym jest, że były na spalonym, dlatego nie zostały uznane. Potem mieliśmy chociażby mecz z Jagiellonią Białystok, kiedy Lechici pojechali do Białegostoku rozpędzeni zwycięstwem nad Wisłą Kraków 5-0, a Jagiellonia była osłabiona totalnie, jakby nie patrzeć, mentalnie przede wszystkim, bo miała serię 5 porażek z rzędu, a dodatkowo jeszcze odpadła z Pucharu Polski i potrafiła ograć Lecha 1-0, chociaż to był czysty przypadek, a że to był przypadek, Lech udowodnił tydzień później na swoim stadionie w meczu przeciwko Śląskowi, przeciwko wiceliderowi. I generalnie, jeśli mam być szczery, miejsce w tabeli Lecha Poznań to nie jest przypadkowe, a najlepiej o tym świadczą pewne sprawy, o których właśnie chciałbym pomówić. O tym, jak Lech eliminuje przypadkowość, to tak można powiedzieć, są jak gdyby suche statystyki, a także opinie. Natomiast ja bym chciał przedstawić na początku właśnie te statystyki i taką jedną z rzeczy, które mówią o tym, że Lech chce całkowicie wyeliminować przypadkowość, jest fakt, że ma najlepszą ofensywę w lidze, zdobył 23 gole w 11 meczach, ma najlepszą defensywę, stracił 6 bramek w 11 meczach, to jest najlepszy wynik w lidze, rzecz jasna. Zachowywał 6 czystych kont w 11 meczach, to też jest najlepszy wynik. Obok Lechii Gdańsk po 11 seriach gier ma średnią punktową większą niż dwóch na mecz. Jako jedyna ekipa w lidze nie stracił gola po stałym fragmencie gry, wyłączając tego rzuty karne. I to, jeśli mam być szczery, świadczy o tym, że to nie jest przypadkowe. Możemy jeszcze do tego dołożyć fakt, że najlepszym strzelcem ligi na ten moment jest Mikael Ishak, napastnik Lecha Poznań, najlepszym asystentem jest João Amaral, a najlepszym młodzieżowcem, najskuteczniejszym młodzieżowcem i chyba najlepszym też, mi się tak wydaje, jest Jakub Kamiński. Jeśli mam być szczery, dodatkowo można tutaj dodać jeszcze gole oczekiwane. Tutaj też Lech przewodzi stawce, jak gdyby najwięcej bramek zdobywa i te bramki nie biorą się znikąd, najwięcej sytuacji Lechici kreują, tak samo jeśli chodzi o gole przeciwko, najmniej sytuacji kreowanych właśnie jest przeciwko Kolejorzowi. Ale to są suche statystyki, to są fakty, z którymi nie można dyskutować. Natomiast, jak wiemy, są fakty i opinie, a opinie są takie, że Lech gra najlepszą piłkę w lidze. Można się nie zgodzić z tym, że Lech gra najlepszą piłkę w lidze, chociaż jak mam być szczery, Lech tak naprawdę Od samego początku rozgrywek ma niesamowity pomysł na grę i to widać było już w meczu z Radomiakiem. Świetnie, doskonale zdają sobie sprawę z tego piłkarze Macieja Skorży, co robić po stracie piłki. Doskonale zdają sobie sprawę z tego, co robić po odzyskaniu piłki. Jeśli przechodzą z obrony do ataku, robią to bardzo szybko. Świetnie zakładają pressing. Piłkarze doskonale wiedzą, co mają robić. No i jak mam być szczery, to świadczy o tym, że po prostu Lech gra dzisiaj najbardziej efektowną piłkę i połączoną z efektywnością. A propos przejścia szybkiego z obrony do ataku, mieliśmy możliwość podziwiania wczoraj w meczu z Legią tego zjawiska i wcześniej nawet tak samo z Wisłą Kraków mieliśmy okazję oglądać parę kontr, nawet gola po kontrataku, 3-4 podania i w zasadzie to załatwiło sprawę. W meczu ze Śląskiem szybkie przejścia z obrony do ataku były na tyle widoczne, że nawet rzuty rożne przeciwko Lechowi wykonywane przez Śląska były groźniejsze dla Śląska Wrocław, bo ilekroć piłkarze Lecha przejmowali piłkę, bo ta wrzutka była niezbyt celna, to Lechici najzwyczajniej w świecie zagrażali bramce rywali. Kolejna sprawa, niesamowita rywalizacja w składzie Lecha Poznań. Tak jak mam być całkowicie szczery, tutaj niemalże na każdej pozycji Maciej Skorża może wybierać taki pozytywny ból głowy szkoleniowca i to oczywiście nie bierze się znikąd, to też jest ten element zapobiegania nieprzewidywalności i Maciej Skorża doskonale wie, co robi, bo wczoraj po meczu z Legią Warszawa szkoleniowiec Lecha Poznań powiedział taką anegdotę, że przed meczem z Legią takiej gierce wewnętrznej podzielił piłkarzy na obie jedenastki i ta jedenastka podstawowa zmierzyła się z taką jakby rezerwową i się okazało, że ta rezerwowa jedenastka zagrała poniekąd nawet lepiej od tej podstawowej. To też świadczy o tym, że to jest w zasadzie niesamowita rywalizacja w składzie Lecha Poznań. No i dlatego też moim zdaniem nieprzypadkowo Lech znajduje się na czele tabeli, nieprzypadkowo jest liderem. Tak jak powiedziałem, jest na ten moment moim zdaniem najlepszą drużyną w lidze obok Rakowa i Lechii Gdańsk, ale o tym zaraz jeszcze powiem. A co do Legii Warszawa, sytuacja jej jest zła, żeby nie powiedzieć tragiczna. Ja przyznam szczerze, a propos wczorajszego meczu jestem troszeczkę zawiedziony, bo Czesław Michniewicz przyzwyczaił nas do tego, że on potrafi przygotować drużynę do jednego meczu, do takiego konkretnego meczu. Pamiętamy chociażby te starcia w Lidze Europy ostatnie, czy nawet nie przed rokiem, ale na początku roku, kiedy Legia zmierzyła się z Rakowem, to od tamtej pory zaczęła grać trójką w obronie i pamiętamy doskonale, że Czesław Michniewicz doskonale przeczytał rozpędzony wówczas Raków. Jeśli mam być szczery, to jestem zawiedziony też przez to, że zobaczyliśmy najlepszą jedenastkę Legii, a okazało się, że to nie wystarczyło. Legia przez większość czasu gry tak naprawdę była nieobecna. Legia grała bardzo, bardzo słabo i tak naprawdę nie kreowała żadnych sytuacji. Każda okazja Legii to była w zasadzie Sytuacja po błędach Lechitów. No i jak mam być całkowicie szczery, mecz był pod kontrolą Lecha, przez to całkowicie zasłużone zwycięstwo Kolejorza. Zupełnie inaczej ten mecz mógłby się potoczyć, gdyby Emreli z początku drugiej połowy wykorzystał sytuację stuprocentową. Kto wie, co by się wówczas wydarzyło, chociaż jak mam być szczery, pamiętamy, że Legia mogła objąć prowadzenie, gdyby nie to, że Jędrzejczyk pomógł sobie ręką, gol zostałby wówczas zaliczony, ale jak mam być całkowicie szczery, ten gol mógł wpłynąć pozytywnie na Lechitów, bo ci by z jeszcze większą werwą atakowali, natomiast Legia była bezradna. Legia miała może dwie okazje, pamiętamy poprzeczkę Josue po rzucie wolnym, a tak naprawdę poza tymi dwoma sytuacjami Emreliego i Josue, Lech kontrolował niemalże w 100% wydarzenia na boisku. Z minuty na minutę wydawało się, że ten wynik jest jak najbardziej zasłużony. Lech miał pomysł na to spotkanie, nie miał zamiaru może jakoś nie wiadomo jak bardzo atakować, chociaż wydawało się, że warunki ku temu ma. Miał Kamiński okazję, miał wcześniej Balua, który tak naprawdę bawił się na skrzydłach Legii. Czesław Michniewicz po meczu mówił, że chciał, aby jego podopieczni troszeczkę polepszyli grę w bocznych sektorach, ale prawda jest taka, że w tych bocznych sektorach rządził właśnie Balua i on zrobił niesamowitą robotę, bawił się momentami z piłkarzami Legii. Po drugiej stronie Kamiński, który rozegrał nieco gorszy mecz, chociaż tak naprawdę mimo wszystko zagrał, myślę, dość solidnie, ale on już przyzwyczaił nas do tego, że od początku sezonu, mówiąc kolokwialnie, wymiata i przez to, że zagrał taki, można powiedzieć, średni na jeża mecz, to mimo wszystko jak gdyby mógł się podobać, chociaż niektórzy go mogli za to właśnie krytykować, bo przyzwyczaił nas do tego, że grał całkiem, całkiem przyzwoicie od początku sezonu i to nie był jego najlepszy mecz, natomiast taki, jakby to powiedzieć, solidny. Legia w pierwszej połowie zagrała troszeczkę jak Jagiellonia przeciwko Lechowi. Z tą różnicą, że warszawianie nie pozwolili Lechowi na zbyt wiele. Natomiast w drugiej połowie to już można tutaj znaleźć analogię do meczu z Rakowem Częstochowa. Jak doskonale pamiętamy, Raków zdobył po stałych fragmentach gry. To był rzut karny, to był rzut rożny i to był rzut wolny. Natomiast jeśli chodzi o Lecha, to był również gole z rzutu wolnego. Tak samo w meczu z Rakowem, tak samo w meczu z Lechem. Legia jak gdyby raziła nieskutecznością. Nie wiemy już, co by się stało, gdyby Emreli czy Lopez przeciwko Rakowowi wykorzystali swoje okazje. Tak samo nie wiemy, co by było, gdyby wczoraj Emreli wykorzystał stuprocentowe sytuacje. A propos tych stałych fragmentów gry Lecha Poznań, to też się nie wzięło znikąd. Ostatnie, zresztą tutaj też warto dodać, że ostatnie 4 gole stracone przeciwko Legii przy Łazienkowskiej to właśnie 4 gole po stałych fragmentach gry. Natomiast jeśli chodzi o Lecha, nie tylko tutaj w defensywie Lech jest znakomity, ale również Lech straszy rywali stałymi fragmentami gry w ofensywie. To też się nie wzięło znikąd. Wiemy, że Maciej Kędziorek, specjalista, który niegdyś pracował w Rakowie, został zatrudniony przed tym sezonem w Lechu Poznań i to jak gdyby jest też jednym z efektów. To jest poniekąd też zapobieganie tej nieprzewidywalności. No i cóż, za tydzień bardzo ciekawy mecz Legia rozegra z Piastem Gliwice, Wisła Płock natomiast zawita do Poznania. Jak mam być całkowicie szczery, bardzo dobrze, że na razie Czesław Michniewicz dostanie szansę, bo zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Teraz czeka Legię mecz z Napoli. Natomiast a propos tego meczu z Piastem Gliwice, to będzie naprawdę bardzo ciekawe starcie z tego względu, że Piast Gliwice wcale nie jest jakiś zbyt mocny. Ostatnio zremisował moim zdaniem dość szczęśliwie przeciwko Górnikowi Łęczna. Górnikowi Łęczna, który mógł to spotkanie wygrać, gdyby nie fantastyczna dyspozycja Placha. Plach, który 2 tygodnie temu też wybronił zwycięstwo w meczu z Wisłą Kraków. Dość przypadkowe, nie wiem czy zasłużone. Chyba nie do końca, ale wiemy, że też wtedy Paweł Kieszek popełnił błąd. Natomiast wcześniej Piast Gliwice miał 3 porażki z rzędu, a tamte porażki były już jak najbardziej zasłużone. No może z Zagłębiem Lubin już niekoniecznie, chociaż tam Baszkirow strzelił niemalże w ostatniej akcji meczu, chociaż tak naprawdę przez dłuższą część to wtedy Piast był troszeczkę nieskuteczny, ale tak jak mówię, tutaj ta seria nieco słabszej gry Piasta nie bierze się znikąd, to też Legia będzie mogła wykorzystać, ale z drugiej strony być może na Legii będzie się chciał Piast przełamać, a Legia, jak wiemy, musi punktować. Czesław Michniewicz przekonywał przed tym meczem z Lechem, że punkty potrzebne są mu jak tlen, potrzebne są Legii jak tlen i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało w dalszej kolejności. A też trzeba wspomnieć o tym, jak tutaj wygląda tabela na szczycie. Wiemy, że Lech Poznań jest na pierwszym miejscu. 2 punkty do Lecha traci tylko Lechia Gdańsk. Lechia Gdańsk, która po cichutku wdrapuje się na szczyt. Lechia Gdańsk, o której można mówić, że jeśli sukces lubi ciszę, no to kto wie, co to będzie. Być może tutaj Lechia powtórzy poniekąd ten wyczyn Piasta, który też wdrapywał się po cichutku na szczyt tabeli. Lechia Gdańsk, która gra równie ładną piłkę jak Lech, odkąd zmienił się tam szkoleniowiec. Podopieczni Tomasza Kaczmarka nieprzypadkowo wygrywają mecz za meczem. Tylko jeden remis, pamiętamy, w debiucie szkoleniowca 2-2 z Wisłą Kraków, ale to był dość pechowy, bądźmy szczerzy, remis. To był remis, który zdarzyć się nie powinien. Natomiast teraz Lechia udowadnia, że te wyniki są absolutnie nieprzypadkowe. No i jeszcze za plecami Lechii jest Raków Częstochowa, Raków, który również gra bardzo ładną piłkę. Teraz tak naprawdę Lech, Lechia oraz Raków Częstochowa to są drużyny, które grają najefektowniej i łączą tą efektowność z efektywnością, o czym świadczą pozycje tych drużyn w tabeli. Raków ma jeden mecz zaległy, jak wiemy. Natomiast to, co ciekawe, że niektórzy pisali na Twitterze, że wow, Lechia Gdańsk jest na drugim miejscu w tabeli. Jak to się stało? W zasadzie tylko 2 punkty do Lecha traci. Ano tak się to się stało, że Lechia Gdańsk przegrała tylko raz. I tylko raz to się zdarzyło właśnie przeciwko Lechowi za kadencji poprzedniego szkoleniowca Piotra Stokowca. I to, co będzie w dalszej kolejności, to się przekonamy. Mam nadzieję, że sezon będzie emocjonujący, bo on już się zapowiada emocjonujący i na dole, i w górze tabeli. Od lat w zasadzie tak dobrej ekstraklasy, myślę, nie mieliśmy. O czym świadczy fakt też taki, że jak gdyby na razie prezesi klubów trzymają ciśnienie. Mówiłem o tym w poprzednim filmiku, do którego zapraszam zresztą. I to tyle, co chciałbym dzisiaj przekazać. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę miłego dnia.